Cześć Aniu, witam Cię serdecznie. Kiedy miasto świętuje, towarzyszy mu festiwal Tkactwa i Rękodzieła Artystycznego. To już 19. festiwal rękodzielników, tak śmiało możemy powiedzieć. No i oczywiście zaczynamy od tkactwa i od naszego gościa, którym jest pani Leokadia Adamowicz. Witam serdecznie.
Witam serdecznie. Może nie jestem już 19 raz, ale od kilku lat z przyjemnością przyjeżdżam do Chojnowa. Przecież to stolica tkactwa w regionie i chętnie tutaj prezentuję warsztaty tkackie dla dzieci. Uczę, w jaki sposób tkać, uczę, jakie to jest relaksujące, przyjemne, a jednocześnie kształcące, edukacyjne.
Mam taki dylemat. W tkactwie mamy osnowę, czyli nazwijmy to, nie wiem, parzyste i nieparzyste nici, a przeplatamy je wątkiem.
Tak.
I teraz mój dylemat polega na tym, że w wypowiedziach, w literaturze też mówimy, że no mamy wątek, zdarza się nam czasami zgubić wątek w rozmowie, ale powiadamy też, że na przykład na osnowie jakiejś wypowiedzi albo osnowie jakiejś książki. I teraz mam dylemat. Czy wątek i osnowa do wypowiedzi zostały zapożyczone z tkactwa, czy wręcz z wypowiedzi zapożyczone do tkactwa?
O nie, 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 nie.
A
Na pewno z tkactwa, na pewno z tkactwa, ponieważ tkactwo liczy sobie 5000 lat, jakby ktoś nie wiedział. Wobec tego jestem przekonana, że właśnie te takie nawet przysłowiowe jakieś tam powiedzonka pochodzą właśnie od tkania, od samej czynności tkania. Żeby coś, cokolwiek nam wyszło, żebyśmy cokolwiek utkali, musimy mieć konstrukcję, a konstrukcją jest właśnie osnowa. To są te niteczki pionowe. Dzieciom często mówię, że to taki płotek i my musimy takim slalomem właśnie między tymi sztachetami ciągnąć nasz wątek, naszą niteczkę, tak?
w wypowiedziach zdarza nam się, że gubimy wątek, a co kiedy w trakcie tkania gubi się wątek? Trzeba pruć i snujemy wątek od początku?
To się nazywa skucha. Oczywiście, że tak. Jak się pomylimy, trzeba niestety troszeczkę wypruć i znowu musimy złapać rytm. Co drugą niteczkę trzeba podnieść i przełożyć pod tą niteczkę.
A, czyli da się uratować i wątki można różne też przeplatać.
Oczywiście, wszystko da. Można przeplatać, można co jakiś czas gubić. Po to jest instruktor, żebym dopilnowała tego, pokazała, jeszcze poprawiła i można tkać dalej.
Właśnie. Mam takie wrażenie, że w ostatnim czasie coraz częściej sięgamy po zdrową żywność, poszukujemy lepszej jakości żywności, że w pewnym sensie, obym miał rację, odradza się rękodzieło i takie ginące zawody. Zdaje się, że jeżeli chodzi o tkactwo, to też można by powiedzieć, że ma swoje prosperity, a pani ma sporo pracy w regionie. Jeżeli chodzi o warsztaty tkackie, a skoro mówimy o warsztatach, to tutaj już dwie młode damy tam próbują właśnie swoje wątki przeplatać i też zapraszamy dzieci tutaj do tego stoiska, żeby spróbować sobie coś utkać.
Tak, jak najbardziej. Tak, oczywiście, szczególnie, że tkactwo zostało tak oficjalnie już wciągnięte w ramach terapii zajęciowej, terapii psychicznej dla osób, które potrzebują wyciszenia, spokoju, a także dla dzieci. Ja widzę, jak to działa na dzieci, kiedy zaczynają tkać. Jest to troszeczkę Czynność mechaniczna, ona nie wymaga jakiegoś tam super skupienia, ale daje właśnie poczucie takiego spokoju, stonowania, a ta praca pięknie idzie w górę, więc wciągają się na całego dzieciaczki tkając.
Mam jeszcze pytanie dotyczące właśnie krosen, no bo to, co pani trzyma w tej chwili w rękach, to byłyby krosna, ale są też takie, nie wiem, no duże maszyny, również jako zabytki, ale już takie bardziej jak gdyby zmechanizowane, gdzie te wątki się tam przeplatają. Krosna, zaraz, wątki, krosna, już się pogubiłem. Osnowy nam się przeplatają, trochę nam pomagają. To też będą krosna, czy to już będzie maszyna tkacka?
Osobiście tego typu przedmioty nazywam ramy tkackie.
Aha.
Ramy tkackie. Ja tkam na przykład moje prace na dwumetrowych, bardzo dużych ramach. Z dziećmi uczymy się tkać na małych rameczkach, natomiast już krosna nazywam właśnie te urządzenia, może nie maszyny, bo one są, ja już myślę o takich drewnianych, takich właśnie wiejskich, gdzieś tam po stodołach jeszcze pochowanych.
No właśnie, tak.
I to są przepiękne, naprawdę przepiękne sprzęty w zasadzie, które umiejętność tkania na krośnie pozwala przyspieszyć pracę, tempo pracy, ale na krośnie możemy utkać tylko i wyłącznie coś w rodzaju kilimu, to znaczy pracy, która ma tak zwaną oś symetrii i ona jest taka uproszczona, tak? Po jednej stronie na przykład jeden kwadracik, tutaj po drugiej, tutaj jakiś trójkącik, tu. Są bardzo uproszczone wzornictwa, natomiast na ramach możemy utkać, jakby się ktoś uparł, bitwę pod Grunwaldem, Matejko. Na ramach można wszystko.
Czyli rama daje większą dowolność.
Daje większą dowolność, większą swobodę właśnie w wybieraniu wzorów.
Bardzo pani dziękuję za rozmowę. Oby w kolejnych relacjach wątek nam się nie zgubił, ale będziemy się trzymać osnowy i wtedy może się nie pogubimy.
Mam nadzieję, i że spotkamy się w przyszłym roku. Może będę siedzieć przy dużym krośnie. Pokażę, w jaki sposób obsługuje się krosno poziome.
A to w takim razie już czekamy na następny rok. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za rozmowę i za wyjaśnienia, jak to jest z tymi wątkami i osnowami, ramami i krosnami. Myślę, że wszyscy trochę tej wiedzy zdobyliśmy, natomiast tutaj na Dniach Chojnowa, na Festiwalu Tkactwa i Rękodzieła można przyjść do pani Leokadii i popróbować swoich sił właśnie na ramach. Może nie od razu bitwę pod Grunwaldem, ale coś tam zawsze można będzie utkać. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia i do zobaczenia w Chojnowie. Zapraszamy Was tu serdecznie.